Chcesz przygotować światowej klasy steki i barbecue w domu? Możesz to zrobić łatwo. Cześć, jestem Dave z SNS Grills. Wynaleźliśmy Slow 'N Sear, by ułatwić Twoje gotowanie na zewnątrz. Najpopularniejsza strona o grillowaniu nazwała Slow 'N Sear najlepszym akcesorium dla Webera Kettle. The Slow 'N Sear daje Ci 8 godzin nieobecności, bezproblemowego, niskiego palenia. Zbiornik wody stabilizuje temperatury i tworzy parę, nawilżając środowisko kuchenne i wzmacniając smak dymu. Podczas smażenia smażenie osiąga temperatury powyżej 1000 stopni, co pozwala na idealne smażenie w krótkim czasie. Aby dobrze się przygotować, mamy przepisy i samouczki w społeczności online, gdzie dzielimy się technikami i świętujemy sukcesy innych. Od debiutu w 2015 roku zdobyliśmy uznanie od najlepszych w grillowaniu. Wyniki będą zachwycające dla Ciebie i Twojej rodziny. Więcej informacji na snsgrills.com. Dwie strefy są lepsze niż jedna. Odwiedź naszą stronę i złożenie zamówienia.